Siemano, ja jestem Neptun, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Od razu na początku zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, a więc co, lecimy! Yy, no a więc przed nami yy, mecze Ligi Europy z Napoli. Yy, oferta wypożyczenia Richardsa yy, do Nottingham na rok, okej. I do Aston Villa, ale nie przyjmę akurat oferty z Birmingham. Mm. No dobra, <laughs> to może co, dzień meczowy, raport przedmeczowy, zobaczmy, co oni tutaj mają. Osimhen, Kvaratskhelia, Fernandez, Scott, yy, Folorun, Sumbo, Kajzuste, Raum, yy, ciekawe, o, João Cancelo na ławce, Christensen, okej, okej, dosyć ciekawie. Yy, ja bym chciał na pewno zobaczyć, jak tam nasza sytuacja kadrowa, bo przyznam się, ale dawno nie grałem w tą karierę. <laughs> Odcinki miałem nagrane na zapas. E, w każdym razie, czy ktoś ma kontuzję albo coś, bo yy, no nawet nie pamiętam. Mm, ale chyba nie. A bynajmniej mam nadzieję, że nie. No nie, dobra, wszyscy zdrowi, na szczęście. Yy, więc super fajnie. Mm, dobra, yy, tutaj te wszystkie treningi i konferencje zrobię poza nagrywaniem. No więc dobra, wszystkie tutaj treningi i tak dalej mamy pokończone, więc przechodzimy do meczu. I pierwszy mecz yy, przesymuluję, yy, szybką symulację zrobię, drugi za to sobie obejrzymy. No to no, myślę, że wchodzimy taką yy, jedenastką na Napoli, więc co? Szybka symulacja, no i zobaczmy, z Napoli wygrywamy dwa do jednego. Timotiła oraz Olis dla Napoli strzelił yy, Kvaratskhelia. Super, super, super. No dobra, więc kolejny mecz swoją gr- drogą gramy derbowy z Brighton. Yy, no, sytuacja w tabeli ciągle taka sama, czyli Crystal Palace na szczycie. Czy Brighton znowu jest w strefie spadkowej? Dokładnie. Yy, sytuacja się nie zmienia od paru sezonów. <laughs> No dobra, no słuchajcie, jako jest to mecz z Brighton, które już nie jest takie dobre i które ma Wernera na ataku, no to i tak, słuchajcie, przesymulujemy sobie ten mecz. Zobaczmy, mecz derbowy, w którym remisujemy po golu Vermeerena. Mm, dla Brighton strzela Dahut. No i przed nami ten jakże arcyważny mecz z Napoli. A zobaczmy, kto odchodzi. Richards odchodzi na wypożyczenie do Nottingham. Yy, miejmy nadzieję, że się rozwinie tam. Dobra, przejdźmy sobie do meczu.
Czy wychodzą w tym samym? Yy, nie, widzę, że tutaj parę zmian nie jest, bo pojawił się w ogóle, nie wiem skąd Fekir, pojawił się Guerreiro, pojawił się Christensen z ławki, no i João Cancelo na prawej stronie. Więc co, wszystkie tutaj treningi zrobię i widzimy się już w meczu. Yy, no więc, <laughs> tak jak już mówiłem, widzimy się w meczu, więc już w nim jesteśmy, tylko sobie ustawię tą kamerę, yy, którą najbardziej lubię. No i co? Przechodzimy do yy, tego spotkania, od razu zobaczmy Napoli z atakiem yy, Kvaratskhelia. Yy, tutaj Kvaratskhelia ciągle przy piłce, zobaczmy, czy poda, podanie do Osimhena, Osimhen w polu karnym, zobaczmy, brawo Guehi, arcyważne yy, przejęcie, no i zobaczmy Mitchell. Yy, Mitchell, yy, podanie do Hendersona, Henderson, yy, podanie do Guehiego, Guehi, dalekie podanie, które tutaj się przydało bardzo. Raksaki główkuje do Mitchella, Mitchell do yy, Vermeerena, Vermeeren, zobaczmy, Vermeeren, yy, bardzo ładnie zagrał się z tą piłką, podanie do Raksakiego, teraz wbiega tutaj Openda, ale wbiega tutaj Lindstrom, Raksaki do Lindstroma, Lindstrom w polu karnym, oddaje strzał i to jest gol, to jest jeden do zera. Więc jak na razie, no, w tym meczu mamy dwubramkową przewagę nad y, Napoli. Bardzo fajnie yy, się to dla nas układa. No i zobaczmy, Scott. Yy, zobaczmy, co tutaj wymyślą zawodnicy Napoli. Bade tutaj yy, ładne zachowanie, lecz nie dobrze się też zachował, no i yy, nie przyjął tą piłkę, odbijał ona mu się od nóg. A teraz Fernandez, zobaczmy! Yy, oddanie strzału przez zawodnika Napoli, ale jeszcze yy, Florun... Przeczytam, ale, przepraszam, ale nie przeczytam jego nazwiska. Yy, Fernandez, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, zobaczmy, podanie na przedpole do João Cancelo, João Cancelo, oddanie strzału z dystansu. Yy, broni Henderson, będzie rzut rożny. Yy, no i zobaczmy, co tutaj wymyślą. Yy, grają na krótko, Guerreiro, Guerreiro oddaje tę piłkę do Kvaratskhelii, Kvaratskhelia, zobaczmy, czy zdecyduje się na strzał, czy można podanie, podaje do Anguissy, ale czy tam była ręka? Nie, na szczęście nie będzie rzutu karnego yy, dla drużyny Napoli. Zobaczmy, yy, co zrobi Bade. Yy, podanie do Timothy'ego Weaha. Timothy Weah yy, zabrał się z tą piłką tutaj yy, bardzo fajnie, bardzo ładnie. Yy, podanie do Bade. Yy, Bade, no tutaj tak nie możemy grać, bo to bardzo niebezpieczne, no ale ciągle Bade, zobaczmy, podanie do yy, Doucouré, Doucouré, yy, wybiega tutaj Openda, Openda po polu karnym, zobaczmy, co zrobi, czy poda podanie do Olis. Zobaczmy, fantastycznie zabrał się z y, piłką Francuz, oddał fantastyczny jakże strzał, lecz niestety y, Meret y, broni.
Yy, no i zobaczmy, dalekie wybicie yy, bramkarza Napoli. Mitchell główkuje, jesteśmy ciągle przy piłce. Zobaczymy, Lindstrom. Lindstrom, co on tutaj zrobi? Zablokowane te podanie do Christensena. No, myślę, że Olise wtedy miałby bardzo dogodną szansę na podwyższenie prowadzenia. No zobaczmy. Scott wybiega tam Osimhen z tego co widzę. Scott ciągle utrzymuje się przy piłce. Yy, no Badę może by się przydało do niego doskoczyć. Yy, Guerreiro teraz podanie do Kvaratskhelii. Kvaratskhelia dośrodkowanie. Brawo Mitchell, wybita ta piłka, lecz zawodnicy Napoli ciągle przy piłce. Zobaczmy. Podanie do Kvaratskhelii. Kvaratskhelia yy, tutaj nie udało się odebrać piłki. Co on zrobił z naszymi yy, defensorami? No i podanie na piąty metr do Scotta i Scott yy, to kończy. Mamy wynik jeden do jednego. Mimo że mamy, yy, mamy tą przewagę yy, z pierwszego meczu, tej jednej bramki, to nadal, słuchajcie, musimy yy, się trzymać jakoś, musimy bez, trochę yy, bezpiecznie grać w tą piłkę, bo zawsze możemy tę, tą przewagę stracić. W każdym razie jeden do jednego. Po takich, słuchajcie, akcjach musimy wyciągać wnioski. No, no ale jest to i tak koniec pierwszej części tego spotkania. Widzimy się w drugiej. No a więc yy, zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Yy, no i nasi zawodnicy w piłce. Zobaczmy, Lindstrom. Lindstrom yy, decyduje się na indywidualny rajd. Zobaczmy, Lindstrom już w polu karnym, panie sędzio, to jest czerwona kartka. No dokładnie, przecież, no zobaczmy, no. No przecież tutaj Afrykańczyk połamałby nogę Lindströmowi. Jak nie dwie, no. Chcę zobaczyć powtórkę, no. Słuchajcie. Jeszcze wiadomo, tam jakaś kontuzja pleców mogłaby się zdarzyć, no. Tego byśmy nie chcieli. Nieodpowiedzialne bardzo wejście tutaj Zango Ambuizy. No i zobaczmy, rzut wolny, który będzie wykonywać Michael Olise. Czy zakończy się to golem? Zobaczmy. Michael Olise, oddanie strzału, to jest fantastyczna bramka Francuza. No i nie dość, że zawodnicy Napoli grają w dziesiątkę, to my podwyższamy te prowadzenie. Brawo, brawo, brawo. Nasz, zobaczmy powtórkę tego gola, no. Bramkarz nawet nie drgnął, prosto w okienko. Fantastyczny strzał. Super. Yy, no ale zobaczmy, Kvaratskhelia. Yy, zobaczmy, brawo Vermeeren, fantastyczne przejęcie tej piłki, teraz Guehi. Guehi do Opendy, wybiega tam Michael Olise, lecz decyduje się na podanie do Doucouré, Doucouré do Timothy'ego Weaha, Timothy Weah do Opendy. No zobaczmy, Openda w polu karnym, czy poda, zobaczmy. Openda, wycofanie piłki do Timothy'ego Weaha, Timothy Weah do Vermeerena, Vermeeren do Raksakiego, Raksaki oddanie strzału z pola karnego, Meret broni, będzie rzut rożny. No i zobaczmy. Yy, Ra Timothy Weah, przepraszam, dośrodkowanie, Olise!
To jest gol! Ja bardzo współczuję Meretowi, bo ten gol będzie mu się śnił, słuchajcie, po nocach. Nie spodziewałem się, że to w ogóle wpadnie, no słuchajcie. Co za kuriozalny błąd bramkarza, no. Piłka przylatująca między nogi, <laughs> jeszcze odbijająca się od poprzeczki. No ja sobie jeszcze raz zobaczę, naprawdę. Strzał głową. Piłka między nogami, jeszcze odbita od poprzeczki. No kuriozalny gol. No ale ważne, że wynik się zgadza. <laughs> No i wydaje mi się, że powinniśmy wprowadzić już jakąś zmianę, aby dać odpocząć niektórym zawodnikom. Wejdzie Hewitt, bo no słuchajcie, myślę, że ten wynik jest już spokojny, no zawodnicy, mm, zawodnicy Napoli się totalnie już rozsypali. Więc co, y, wejdzie jeszcze Sabe. Więc taka podwójna zmiana tutaj myślę, że wleci. Yy, no dobra, na razie to tyle. Yy, potem pomyślimy, zobaczymy, jak to będzie. Hummels sześćdziesiąt dziewięć overalla, no słuchajcie. Aż boli, słuchajcie. Boli, boli. No ale dobra, <laughs> przechodzimy do spotkania, zobaczymy, jak to dalej będzie. João Cancelo do Sanceta, Sancet do Osimhena. No i zobacz, no tutaj no błąd po prostu. I Guehi, dalekie podanie do Olis, niecelne to podanie. No i teraz Osimhen. Osimhen! Nie wiem, kto tam wybiega, <laughs> bo nie poznaję po gameface, no ale Osimhen ciągle lewą stroną boiska. Osimhen przedziera się. Dośrodkowanie bajeczne wręcz. Yy, Doucouré wybija tą piłkę. Znaczy szczęście. No i teraz yy, myślałem, że Openda zdąży do tej piłki, lecz jednak nie zdążył. No i teraz Scott, podanie do Osimhena. Osimhen do Kvaratskhelii, brawo Bade, dobre przyjęcie. Teraz Doucouré, yy, Doucouré do Lindströma. Wybiega tam Openda, zobaczmy. No jednak za mocno. Yy, Meret łapie tą piłkę. Yy, daleki wyrzut. Yy, Sancet, yy, João Cancelo. João Cancelo wycofanie tej piłki do Natana i odegranie do <laughs> João Cancelo. João Cancelo jest tam. Osimhen, lecz podanie do Sanceta. Sancet, zobaczmy. Yy, co zrobi, no. Brawo Bade, przycisnął go tam, no i będzie rzut z autu dla Napoli. Swoją drogą wreszcie się zmiany zrobiły. <laughs> No i co? Pojawili się nowi zawodnicy na, <laughs> nowi zawodnicy na boisku. Czyli Sabe oraz Hewitt. No i zobaczmy, Hewitt pierwsze zmagania z piłką, że tak powiem. Mitchell, brawo, tutaj ładnie to zrobił. No i Hewitt. Zobaczmy, Vermeeren. I tutaj myślę, że już nasi zawodnicy grają bardziej spokojnie. Lecz yy, Olis zawsze ma szansę, słuchajcie, na hat-tricka. Zobaczmy, Openda.
E, Openda, podanie do Hewita, czy może to on zapisze się na listę strzelców, to się okaże. Teraz Mitchell. E, Mitchell przedziera się tutaj. E, fantastyczne podanie do Lindströma, Lindström do Opendy, Doucouré, Lindström, Doucouré. Obok bramki, no. <laughs> Ciekawe sobie tam yy, popodawali. Lecz niestety strzał niecelny. Yy, no i słuchajcie, ja myślę, że wprowadzimy jakieś zmiany pod tą końcówkę. W ogóle ciekawe, czy zdążą wejść. Yy, no dobra, no chciałem, żeby zagrał Endur. Yy, to wejdziesz po prostu za Doucouré. Choć... Dobra, nie, niech ten Vermeeren gra. Na pewno Lindström zejdzie. Za Frankę. No i przecież, no chyba, że... No jeszcze Bravo wejdzie, no ale czy w ogóle te zmiany zdążą się zrobić, to jest dosyć ciekawe. Trzy minuty sędzia doliczył. Jeżeli będzie jakaś przerwa w grze, to wiadomo, że zdążą wejść. Choć piłki to za bardzo myślę, że nie powąchają. No zobaczmy, ostatnia akcja już prawdopodobnie tego meczu. Kvaratskhelia do Osimhena. Kvaratskhelia wybiega tam Sanchez chyba. Jestem pewien, oddanie strzału z dystansu, czy to nic nie dało. I koniec tego spotkania. trzy do jednego po dwumeczu pięć do dwóch. Przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej rundy Ligi Europy. Bardzo mi się to podoba. Miejmy nadzieję, że nasze zaufanie nieco wzrosło po tym meczu. No a my też za niedługo dowiemy się, kto będzie naszym kolejnym rywalem, z kim będziemy musieli się zmagać w Lidze Europy. No a przed nami dosyć luźniejszy mecz z Nottingham Forest. Zauważeni zawodnicy. Niżej wymienieni zawodnicy zostali zwabieni przez inne kluby i Edson Martins. Pierwszy raz takie coś widzę. <laughs> No ale dobra. W każdym razie, no każdy punkt, słuchajcie, jest ważny, bo ten Manchester City nas zgoni. No i w sumie kolejny mecz jest właśnie z Manchesterem City, więc y, przydałoby się w sumie też go wygrać i go obejrzeć, tak szczerze. Y, no ale dobra, to co? Myślę, że wychodzimy po prostu najmocniejszym składem na Nottingham. Szybka symulacja. Wy, pewna wygrana trzy do jednego. Vermeeren, Olis oraz Timothy Bach. Fajnie, fajnie, fajnie. Znaczy, jak to się... No słuchajcie, no praktycznie mecz z Manchesterem City jest meczem o mistrzostwo. Czy my jeszcze gramy z nimi w tym sezonie? Gramy z Galatasaray w Lidze Europy, to wiem. Yy, ale czy z Manchesterem City już nie gramy? No więc słuchajcie, no przydałoby się jednak wygrać ten mecz. Raport, no słuchajcie, ja już no nie sprawdzam tak szczerze yy, <laughs> tych raportów o juniorach. Yy, więc co, mecz z Manchesterem City. Mają on jeden zaległy mecz swoją drogą, no przemocarna jedenastka, no zobaczmy. Foden, Haaland, Berardi, Zaire Emery, De Jong, Barella, Koundé, Jimenez, Romero, Alexander Arnold, yy, Ederson. Na ławce jeszcze Rodrigo, yy, Bonu, Grealish, Kabore, Griezmann, No, niesamowite, niesamowitą ekipę tutaj mm, stworzyli w niemieckiej części Manchesteru. Yy, no ale dobra, ja myślę, że wychodzimy takim składem na e, Manchester City. No i co? <laughs> Przechodzimy do widoku taktycznego. Yy, no a więc yy, jesteśmy już w meczu, zmienimy sobie tylko kamerę. Yy, no i co? Zaczynamy. <laughs> Yy, no słuchajcie, no tak jak już mówiłem, jest to praktycznie yy, mecz o wygranie ligi. Zobaczmy, Timothy Weah od razu! Timothy Weah w polu karnym. Jak to się zakończy? Timothy Weah do Lindstroma, Lindstrom zablokowany strzał przez Barellę. Niestety nie będzie z tej akcji gola. No fantastycznie yy, znalazł tam, to był chyba Lindstrom tam podał yy, Timothy'emu Weahowi. Fantastycznie go tam znalazł. No i mieliśmy już, słuchajcie, swoją pierwszą szansę na gola, lecz nie ma co zwalniać, bo teraz Foden yy, podany do Haalanda. Haaland do Fodena, zobaczmy. Yy, Foden, no słuchajcie, no trzeba go powstrzymać. Yy, ciągle Foden przy piłce, Foden w polu karnym, brawo Timothy. Będzie już rożny dla Manchesteru City. No i zobaczmy, Foden, dośrodkowanie, Vermeeren wybija, lecz Manchester City ciągle przy piłce, Romero yy, do Koundé, zablokowany ten strzał, teraz Lindstrom do Opendy, Openda, zobaczmy! Yy, Openda, szkoda, że jest sam. Yy, no ale czy może sobie poradzić? Zobaczmy, Openda, Openda w polu karnym, lecz jednak Romero przed niego wbiega. No niestety tracimy tą piłkę. A teraz y, Trent Alexander-Arnold prawą stroną. Podanie do Berardiego. Y, Berardi do Zaire Emery'ego. Zaire Emery do y, Frankiego de Jonga. Frenkie de Jong y, w środku pola. Podanie do Zaire Emery'ego. Guehi tutaj nie za dobrze przejął tą piłkę, lecz no nadal zwolniła ona tempo, nie doszła ona do Haalanda. Dalekie wybicie, lecz ciągle Manchester City przy piłce. No zobaczmy, ten Manchester City bardzo ładnie gra piłką. Eee, <laughs> szybkie podania, słuchajcie, utrzymywanie się przy piłce. To na tym im zależy, aby zdominować tą grę, lecz my się nie damy. I teraz brawo Doucouré, ważne przyjęcie, teraz Olis. Yy, szybko, Lindstrom do Opendy. Openda, odegranie do Lindstroma, jest tam Olis, wybiega drugą stroną Raksaki, podanie do Olis. Zobaczmy, Olis yy, przed polem karnym, czy odda strzał? Podanie do biegającego Lindstroma, niestety zablokowany on przez Trenta. Nie dał mu Anglik, Anglik dobiec do tej piłki. Dalekie wypicie, yy, piłka ląduje u nóg Haalanda. No i zobaczmy podanie do Fodena, znowu wycofanie do yy, Haalanda, zobaczmy jaka klepka Zaire Emery do Fodena, znowu obiega go tutaj Jules Koundé, Jules Koundé w polu karnym, zobaczmy podanie do yy, Haalanda.
Co tutaj się stało? Czemu on nie oddał strzału, tylko się zatrzymał? Nie wiem, ale dla nas yy, na pewno lepiej. Yy, zobaczmy, dalekie podanie do Timothy'ego Weaha. Timothy Weah! Yy, Doucouré prawą stroną. Zobaczmy, tu jest ciągle yy, gra, dośrodkowanie! Niestety Openda nie zdążył do tej piłki. No i <laughs> teraz zobaczmy yy, w drugą stronę Foden do Haalanda. Yy, Haaland do yy, Barelli. Mm, Barella co zrobi z tą piłką? Yy, utrzymuje się ciągle, przyjęcie, podanie do Haalanda. Haaland do Zaire Emery'ego, Zaire Emery. Oddanie strzału z dystansu. Yy, lecz na se- to, co zrobił tutaj Mitchell, było niedopuszczalne. Lecz na szczęście mamy w bramce Hendersona, który jakimś cudem to yy, wyciągnął yy, praktycznie z linii bramkowej. Yy, bardzo mnie zastanawia dalsza yy, część yy, Mitchella w tym meczu, <laughs> jego przygody. <laughs> Bo no, takie błędy są jednak yy, nieakceptowalne, no ale wiadomo, od razu to on nie zejdzie. Ale myślę, że nie ma co czekać, od razu przechodzimy do drugiej części tego spotkania. No i zobaczmy od razu Luuk de Jong, fantastyczne podanie do Berardiego. No i zobaczmy Berardi do yy, De Jonga. Yy, De Jong. De Jong ciągle utrzymuje się przy piłce, wiesz, wybiega tam Haaland. Yy, podanie do Haalanda, brawo Guehi, przejęcie tej piłki do góry. Ja zauważyłem, że ten Haaland się jakoś zatrzymuje w tym polu karnym, nie wiem dlaczego. Lecz Lindstrom teraz do Opendy, Openda fantastycznie to zrobił, Openda wybiega przy dobrze jeden na jeden z Henders Hendersonem. To jest gol, to jest jeden do zera. Fantastycznie, no i Openda, słuchajcie, biegnie, biegnie, cieszyć się z nami. Yy, yy, bardzo fajnie, no i co, no wygrywamy w tym jakże arcyważnym meczu w tym sezonie. Yy, no i zobaczmy, no teraz yy, drużyna Manchesteru City w niemałych yy, kłopotach, bo to jednak yy, no nawet remis yy, nie przybliża ich jakoś do tego mistrzostwa, bo nadal będą w tyle za nami, no ale wiadomo, yy, ta wygrana dałaby nam jeszcze większą przewagę. Teraz Zaire Emery, Zaire Emery, oddanie strzału, fatalne zachowanie naszej obrony, no i szybkie wyrównanie. No i zobaczmy, że coś się zbagowało i teraz prawdopodobnie przez co? Czy wy to widzieliście, jak yy, nieładnie się zachował jeden z zawodników Manchesteru City? No nie fajnie sfaulował na naszego Lindstroma, ale podaje teraz Vermaelena do Opendy. Openda, zobaczmy, to jest dwa do jednego, tu jest gol za golem, atak za atakiem. No i od razu, słuchajcie, odpowiadamy na tego pierwszego gola City, drugim naszej drużyny i po raz drugi w tym meczu jesteśmy na prowadzeniu.
Yy, <laughs> już mówiłem, lecz nie dokończyłem, że prawdopodobnie to, co mamy w prawym górnym rogu, czyli że Ramos strzelił gola, pewnie już będzie do końca meczu, bo się to już pewnie tak zbagowało. Teraz Badę, mm, zablokowanie tego podania Zaire Emery po lewej stronie boiska. Brawo Timothy Weah. <laughs> Zablokowanie kolejnego już podania i piłka wybija na aut. No i zobaczmy, Zaire Emery schodzi w jego miejsc-, miejsce Rodri, który, jak wiemy, lubi strzelać w końcówkach. I bardzo mi się to nie podoba, <laughs> że on akurat wchodzi. No ale dobra, Foden do Haalanda, Haaland do Fodena, dośrodkowanie, brawo Guehi. Przyjęcie teraz wybicie tej piłki, no i uwaga, y, piłka, jednak nie, <laughs> piłka, y, tutaj zobaczmy w, y, w posiadaniu Manchesteru City, no i zobaczmy Luuk de Jong, znaczy przepraszam, Frenkie de Jong oczywiście, y, podaje do Fodena, Foden podaje do De Jonga, brawo Henderson, broni on ten strzał. W ogóle dwadzieścia osiem podań w wykonaniu naszej drużyny, to jest bardzo mało, no i zobaczmy po stronie gospodarzy Dachl za Berardiego, no i w sumie my też myślę, że prowadzimy jakieś zmiany. Tylko pytanie jakie, słuchajcie, w ogóle Olis już dziewięćdziesiąt overalla, wow. No my jakoś za mocniej tej ławki tak szczerze nie mamy. Mm, ale nie wiem, czy chcę to robić. <laughs> Chyba nie chcę, ale za Michela na pewno wejdzie Sabe, bo... Bo, bo nie fajnie <laughs> zagrał piłkę. <laughs> No dobra, no słuchajcie, kontynuujmy ten mecz. Rzut rożny dla obywateli. <laughs> No i zobaczmy. Foden. Rozegranie na krótko z Frankiem de Jongiem. Frenkie de Jong. Odegranie do Fodena. Foden w polu karnym. Czy poda, czy zdecyduje się na strzał? Brawo Bade. No i teraz Olis. Yy, Openda. Jest tam Rak-Sakyi, jest tam Lindstrom. Może go wyprowadzić. Podaje do Rak-Sakiego. Rak-Sakyi. Rak-Sakyi. <laughs> Lewą stroną boiska. Co, co zrobi? Fantastycznie przedziera się, lecz niestety zatrzymany przez Rodriego. To jest osiemdziesiąta, słuchajcie, już piąta minuta na zegarze. Coraz bliżej jesteśmy tego, tej wygranej. Haaland w polu karnym. Zobaczmy, oddanie strzału. Niestety jest to remis. Wyrównują w końcówce, lecz wiadomo, lepszy remis, słuchajcie, niż wygrana, lecz zapamiętajmy, że mecz się jeszcze nie skończył. Zawsze możemy strzelić tego jednego gola. Haaland schodzi, a Griezmann wchodzi. Idealnie po, po tym, jak strzelił gola, to schodzi, nie? <laughs> No ale dobra, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. No i zobaczmy, Lindstrom. Mamy szansę na wygraną. Lindstrom! Fantastycznie to zrobił. Zobaczmy, Lindstrom w polu karnym. Fantastycznie zabrał się z piłką, to jest gol! To jest gol! Tak jak już mówiłem, to jest gol za golem!
Lecz ten gol Lindstroma, zapamiętajmy, on daje nam prawdopodobnie zwycięstwo w Premier League. Z tego co się nie mylę, to jest nawet pierwsze historyczne zwycięstwo. Znaczy oczywiście będzie lub byłoby by pierwsze historyczne zwycięstwo Crystal Palace. Yy, wow, wow, wow. Niesamowita, niesamowitą historię, słuchajcie, stworzyliśmy na tym kanale. W tej serii. Mm, no i tak od razu powiem, że jest to jeden z ostatnich odcinków tej kariery. Piszcie w komentarzach, jaką karierę możemy zrobić następną. No ale w każdym razie zobaczmy tutaj, że <laughs> drużyna Manchester City cała, no, cała w opałach, no, jest zdezorientowana kompletnie. No zobaczmy, jest to ostatni, ostatnia akcja tego meczu, jak oni tutaj strzelą gola, to ja naprawdę nie wierzę, lecz Bade fantastycznie w kieszeni ma Fodena. Same dalekie wybicie, sędzia kończy spotkanie, wygrywamy trzy do dwóch z Manchesterem City. Fantastycznie, słuchajcie, naprawdę jest super. <laughs> Szkoda, że Chelsea wygrała swój mecz, bo oni też zawsze mają, no zawsze, nadal mają szansę na mistrzostwo. No a przynajmniej mecz z Galatasaray. Mm. Zobaczmy, no myślę, że po prostu przesymuluję ten mecz. Edward swoją drogą gra przeciwko nam. Zobaczymy, jak się pokaże przeciwko swojej starej drużynie. Szybka symulacja. Pewna wygrana trzy do jednego. Timothy Weah, Franka oraz Mitchell. W ogóle Franka wszedł na boisko, jeszcze gola. Fajnie. <laughs> No dobra. No dobra, dobra, dobra. Manchester City ma ciągle jeden mecz mniej od nas, tak samo jak Chelsea i Tottenham. No ale teraz gramy mecz z Evertonem. Więc zobaczmy raport meczowy. Kogo oni tutaj mają? No ten Beltran na początku sezonów ładnie strzelał te bramki. Zobaczymy w ogóle po tym meczu, jak ona strzela, ale zobaczmy, szybka symulacja. Przegrana z Evertonem. Całe szczęście Tottenham remisuje. Lecz... Lecz to może zbliżyć Manchester City do nas, a mi się to zbytnio nie podoba, słuchajcie. Yy, Iker Brown miałby pójść na wypożyczenie do Borussii Dortmund, no... Yy, no okej, no dobra, no przyjąłem już i tak tą ofertę. A bynajmniej z tego mi się wydaje, <laughs> tak mi się wydaje, że ją przyjąłem. Yy, no dobrze. Przechodźmy do meczu, szybka symulacja z Galatasaray w dwumeczu. Wygrywamy yy, dwa do zera, w dwumeczu pięć do jednego, fajnie, fajnie, fajnie.
Yy, tak się prezentują y, wszystkie tutaj mecze jednej ósmej. Czy są tu jakieś zaskoczenia? Hmm, chyba nie. No, ładnie tutaj Atletico de Madrid zdemolował Mainz, bo w, w meczu sześć do jednego. Ładnie, ładnie. Przynajmniej mecz z ostatnim w tabeli Norwich. Mm, Miałem zrobić jak ten Beltran. Czy on jest jeszcze w tych top pięć? Nie. Jest ten Mecha, jest Loïs Openda, jest Kowalczyk, jest Son oraz jest Saka. Yy, no dobra, no teraz trochę taka dłuższa przerwa mm, między, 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 między meczami. E, sobie w kalendarzu to już yy, przesymulujemy. Yy, no więc dobra, mecz z ostatnim Norwich. Hmm, dobra. <laughs> Przechodzimy do tego meczu. Już mnie te wiadomości nie interesują. <laughs> Raport przedmeczowy. Więc co, przejdź do meczu. Szybka symulacja. No i zobaczmy. Pewna wygrana trzy do jednego. Lindstrom, Olis oraz Raksaki. Fajnie, w derbach Manchesteru padł remis. Liverpool wygrywa swój mecz z Tottenhamem, co mi się bardzo podoba. <laughs> Eee, no dobra, no zobaczmy, jak Manchester City tutaj odleciał. Jeszcze zauważmy, że mają jeden mecz więcej, słuchajcie, przynajmniej mecz z Fulham, ale ten mecz z Fulham zobaczymy już w kolejnym odcinku. Zatem wam serdecznie dziękuję. A więc co? Siemano!